Sióstro, chciałabym zadać pytanie. Moje pytanie odnosi się do Księgi Przysłów, rozdział dwadzieścia pięć, werset piętnaście. Cierpliwością można przekonać władcę, a łagodny język łamie kości. Sióstro, czy mogłaby mi siostra wyjaśnić ten werset i wytłumaczyć, jak możemy go zastosować w naszym życiu?
Proszę, proszę czytać. Dobrze. W wersecie piętnastym czytamy: cierpliwością można przekonać władcę, a łagodny język łamie kości. Ten werset odwołuje się do takiej osoby, która posiada dużo cierpliwości. Taka osoba nie daje się ponieść gniewowi, nie ulega złości. Taka osoba nie daje się ponieść wybuchom swojego temperamentu. Nie. Wręcz przeciwnie. Ona działa ze spokojem, ugodowo, łagodnie i okazuje cierpliwość swojemu przełożonemu. Swojemu przełożonemu, ponieważ ten werset mówi tutaj o władcy. Przełożonym może być na przykład szef lub osoba zarządzająca firmą, czyli dyrektor lub prezes, który jest naszym szefem. I taki szef, taki szef może być też nerwowy, może krzyczeć, a my jesteśmy w tej firmie zatrudnieni, jesteśmy pracownikami tej firmy, a szef na nas krzyczy i nas poniża. Ale my mamy wobec niego tyle cierpliwości, że aż inni zauważają, że ten człowiek staje się spokojniejszy, widząc nasze łagodne zachowanie. I dlatego mówią, że łagodzimy tę osobę. Odnosimy się tutaj do tego, co tak często nazywamy dobrym świadectwem. Ponieważ musimy stawiać czoła każdej sytuacji. Ci, którzy studiują, stawiają czoła swoim nauczycielom, profesorom. Ci, którzy pracują, swoim przełożonym, szefom czy dyrektorom, jakkolwiek to nazwiemy, czy menedżerom, dobrze. I ludzie, którzy mają swoje biznesy lub mikroprzedsiębiorstwa czy firmy, oni stają się przełożonymi i szefami innych osób, swoich pracowników. A więc jeśli pracownik okazuje tyle cierpliwości swojemu przełożonemu, który się nagle burzy, krzyczy i poniża, obraża pracownika. Albo kiedy nauczyciel zachowuje się tak samo wobec swoich uczniów, jest nerwowy i skłonny do gniewu, ale ten uczeń posiada cierpliwość, wpływa tym samym na swojego nauczyciela, swojego profesora i sprawia, że ten się uspokaja, to to jest właściwa droga. Mówiąc ogólnie, to wszystko nas uczy, że cierpliwość, to znaczy kiedy okazujemy innym cierpliwość, to łagodzimy tym samym wiele wybuchowych i nerwowych osób, pokonujemy ich swoją cierpliwością. Dlatego ten werset mówi o tym, że powinniśmy być cierpliwi, łagodni, prości, pokorni. Zawsze nas tego uczy Bóg. I dlatego czytamy tu, że łamie. I możemy zapytać, w jaki sposób będzie korzystna taka cierpliwość, która łamie kości.
Jest to symboliczna ilustracja, która pokazuje, że taka cierpliwość łamie nawet kości. Kości, które są tak twarde do złamania, a jednak cierpliwość je łamie, uwrażliwia i dlatego też nasza cierpliwość pomaga wielu osobom. I Bóg chce, żebyśmy byli cierpliwi, pokorni, prości we wszystkich aspektach życia. W naszym domu, naszej rodzinie, pracy, szkole, biznesie. Wszędzie powinna królować nasza cierpliwość. Tak jest.